Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj będziemy rozmawiali sobie o czymś, co jest tak naprawdę dla bardzo wielu uczniów szkół średnich pewnego rodzaju koszmarem sennym. Czyli będziemy sobie rozmawiali o języku polskim, ale tak naprawdę nie o języku polskim rozumianym jako przedmiot, który traktuje o literaturze, poezji, dramacie, literaturze polskiej powszechnej, ale będziemy rozmawiali sobie na temat języka polskiego właśnie i na temat zjawisk zachodzących w tym języku i na temat tego, cóż to jest ta polszczyzna. Wiem, że bardzo wiele nieszczęść spada na młodego człowieka, gdy jest zmuszony w szkole podstawowej dowiedzieć się bardzo wielu różnych rzeczy na temat fleksji, składni, na temat związków zgody, rządu, przynależności, na temat tego wszystkiego, na temat słowotwórstwa, na temat tego wszystkiego, co tak naprawdę jest jednym wielkim nudziarstwem i powinni się tego uczyć chyba dopiero studenci polonistyki. Natomiast nauka o języku polskim, nie będąca nauką o gramatyce, jest naprawdę fascynującym przedmiotem i postaram się to w jakiś sposób może udowodnić, no nie wiem, niech będzie, że przeprowadzę jakiś wywód dowodowy. Okej, no więc tak. Dzisiejsze nasze spotkanie będzie dotyczyło zróżnicowania współczesnej polszczyzny. Jak ta współczesna polszczyzna się nam układa, w jakimi przestrzeniami, jakie przestrzenie obejmuje. No dobrze, no to zacznijmy od tego, że w obrębie języka narodowego, polskiego języka narodowego, bo tak się oficjalnie nazywa polszczyzna, można znaleźć polszczyznę ogólną i polszczyznę gwarową. Kiedyś polszczyzna ogólna nazywana była polszczyzną literacką, tak? Polszczyzna literacka. Dlaczego literacka i dlaczego już teraz się nie używa tej jakże szlachetnej, tego bardzo szlachetnego przymiotnika literacka? Ano dlatego, że polszczyzna literacka pojawiła się za sprawą, naszych zaborców. Dlaczego? Otóż w XIX wieku, kiedy Polacy jako naród byli podzieleni pomiędzy trzy różne mocarstwa, trzy różne imperia, to właśnie literatura starała się zbudować wspólną dla polszczyzny przestrzeń. Czyli tacy twórcy jak chociażby Adam Mickiewicz, Bolesław Prus, Eliza Orzeszkowa, Henryk Sienkiewicz, no i tam jeszcze można wymieniać tam kilku, kilku innych. Stworzyli dzieła, które do dzisiaj są dla nas wzorami polszczyzny. Polszczyzny pięknej, bogatej, dostojnej, polszczyzny plastycznej, polszczyzny, przy pomocy której można nazwać naprawdę przeogromną liczbę różnego rodzaju uczuć, wartości, emocji, stanów, no i oczywiście wszystkich rzeczywistości, które nas otaczają. No dobrze, no i teraz polszczyzna literacka przestaje być dla nas dominującą polszczyzną ogólną, dlatego że język polski się zmienił. Nikt już dzisiaj nie będzie mówił Sienkiewiczem albo Konopnicką, albo Bolesławem Prusem, chociaż szkoda. Więc system, który podzielił nam polszczyznę na ogólną i gwarową, spowodował, że ta polszczyzna literacka musiała ustąpić miejsca polszczyźnie ogólnej, bardzo mocno nacechowanej potocyzmami, kolokwializmami, naleciałościami pochodzącymi z innych języków. No i dobrze, więc mamy polszczyznę ogólną. Polszczyzna ogólna jest jednym wielkim skarbem wszystkich Polaków. Dlaczego tak mogę powiedzieć? Ano dlatego, że wszyscy my tutaj mamy obowiązek i chyba nawet szczęście, tak bym powiedział, rozumieć jeden z trudniejszych i jeden z piękniejszych języków europejskich. Na pewno, tak, jestem o tym przekonany, chociaż pewien taki szowinizm przemawia przez moje usta, ale no, jaki mogę mieć stosunek do polszczyzny, jak nie afirmatywny, skoro jestem polonistą. No dobrze, i polszczyzna ogólna to jest wspólna wartość wszystkich Polaków. Każdy Polak ma obowiązek się nią posługiwać. Znaczy to, że obojętnie w którym miejscu naszego pięknego kraju się znaleźliśmy, mamy prawo bycia zrozumianymi, gdy posługujemy się polszczyzną ogólną. A ta polszczyzna ogólna jest nam wtłaczana do głowy, do głów i do języków przy pomocy takich narzędzi jak chociażby szkoła, media, w tym telewizja, radio, prasa, też internet, też oczywiście podręczniki, które są przecież przy pomocy polszczyzny ogólnej stworzone. Wszyscy my, Polacy, mamy obowiązek znać polszczyznę ogólną. Natomiast gwary ludowe to już jest specyfika pewnych określonych punktów na mapie Polski. Jeżeli polszczyzna ogólna dotyczy i zobowiązuje wszystkich do posługiwania się polszczyzną ogólną, to gwary ludowe są przypisane do poszczególnych krain geograficznych, czyli mamy gwary wielkopolską, mamy gwarę śląską, jeżeli nie przyczepi się do mnie jakiś człowiek ze Śląska i nagle stwierdzi, że to jest język. Nie będę wchodził w dyskusję na temat tego, ponieważ nie czuję się kompetentny. Mamy gwarę, no powiedzmy góralską, mamy gwarę ludzi mieszkających na Mazurach, czyli krótko mówiąc, to jest język, który jest przypisany do danej przestrzeni geograficznej, danej krainy leżącej gdzieś tam w Polsce. Tak? I urywa się znajomość tego języka, urywa się rozpoznawalność tego języka w momencie, gdy opuszczamy na przykład Wielkopolskę, Śląsk, nie wiem, góry albo Mazury. Dobrze.
No i polszczyzna ogólna, gwary ludowe występują zasadniczo jako język mówiony. Zdarzają się takie przypadki, kiedy na przykład Małego Księcia albo komiks o Kajku i Kokoszu przetłumaczy się na na przykład gwarę wielkopolską albo na gwarę kaszubską, więc można znaleźć tego typu odmiany polszczyzny w innych niemówionych, tak, niemówionych przestrzeniach, ale są to raczej ciekawostki albo próby zachowania tejże gwary dla przyszłych pokoleń. Tak? Nie znajdziemy zbyt wielu gwarowych radiostacji, telewizji, mediów internetowych. To raczej w większości ogromnej istnieje w przestrzeni polszczyzny ogólnej. Polszczyzna ogólna występuje zaś w dwóch typach wypowiedzi, jako język mówiony i język pisany. Język mówiony jest takim pierwotnym językiem, tak, człowieka, dlatego że najpierw człowiek się uczy mówić, a potem uczy się pisać. I polszczyzna, której się uczymy jako polszczyznę mówioną, charakteryzuje się przede wszystkim spontanicznością, mniejszą dbałością o poprawność językową i oczywiście dużym nasyceniem ekspresywizmami, czyli ta polszczyzna mówiona jest bardzo mocno emocjonalna. Bardzo lubimy my jako ludzie posługiwać się słowami, które są nacechowane emocjonalnie. Natomiast polszczyzna pisana jest już o wiele bardziej wyrafinowana, jest o wiele bardziej schematyczna i popełnia się tam teoretycznie przynajmniej o wiele mniej błędów, ponieważ mamy szansę skorygować błąd, jeżeli coś napiszemy i nagle się zorientujemy, że oho, tutaj jednak słowo żona należy napisać przez samo rzecz, żeby tylko posłużyć się pierwszym z brzegu wyrazem, w którym mamy charakterystyczną dla polskiej ortografii głoskę. Dobrze, no to teraz dalej. Z podziałem na polszczyznę mówioną i pisaną krzyżuje się albo nakłada się inny wariant. Jest to podział na język oficjalny i nieoficjalny. Język nieoficjalny występuje wtedy, jeżeli porozumiewają się ze sobą albo mówiąc do siebie, albo pisząc do siebie ludzie, którzy traktują siebie jako zwykłe, prywatne, indywidualne osoby połączone mniej lub bardziej luźnymi relacjami. Czyli jeżeli rozmawiamy sobie z mamą, z tatą, z dzieckiem, z wnuczkiem, z kolegą z ławki, z doskonale nam znaną panią sprzedawczynią, no to wtedy najprawdopodobniej posługujemy się językiem nieoficjalnym, w tym momencie nazwijmy go językiem potocznym. Ten język jest bardzo spontaniczny, jest bardzo plastyczny. Plastyczny to znaczy, że poszczególne słowa są w stanie wchodzić w najróżniejsze kombinacje z innymi słowami, z przyimkami i Tym samym pokazuje to siłę polszczyzny, która jest nieprawdopodobnie, nieprawdopodobnie plastyczna. Dobrze. Mamy również w języku tym nieoficjalnym, w języku potocznym, mamy całą gamę słownictwa, frazeologii nacechowanych przede wszystkim ekspresywnie, czyli język potoczny najczęściej oprócz przekazywania informacji służy również do tego, żeby wyrazić emocje. No ale teraz mamy język oficjalny. Język oficjalny oczywiście może istnieć również w wersji pisanej, jak i mówionej. W wersji pisanej, no to oczywiście mamy do czynienia z różnego rodzaju komunikatami, które kieruje się do osób albo do instytucji, które mają charakter bardzo, bardzo oficjalny. Już to tłumaczę, o co chodzi. Jeżeli mówimy przy pomocy polszczyzny potocznej, przy pomocy polszczyzny nieoficjalnej, to traktujemy naszego rozmówcę w taki sposób, w jaki traktujemy równego sobie człowieka. Tak? Czyli mówimy spokojnie, swobodnie, nieoficjalnie. Natomiast jeżeli rozmawiamy z człowiekiem, którego traktujemy jako pewnego rodzaju przedstawiciela określonej grupy społecznej, środowiskowej, jako kogoś, kto zajmuje takie, a nie inne miejsce w hierarchii, to w tym momencie już zwracamy się do tego człowieka nie jako do dobrego znajomego, nie do jako indywidualnej, prywatnej osoby, ale do kogoś, kto piastuje jakąś bardzo ważną funkcję. Czyli na przykład, jeżeli ja miałbym znajomego, który jest dyrektorem, na przykład szkoły, tak, i przeszlibyśmy prędzej czy później na ty, to ja po imieniu do niego mówiłbym tylko i wyłącznie w sytuacjach nieoficjalnych. Ale kiedy znaleźlibyśmy się w sytuacji oficjalnej, czyli w sytuacji na przykład rozpoczęcia albo zakończenia roku szkolnego, to nie przedstawiałbym go po imieniu wszystkim uczniom, tylko przedstawiałbym go oto przed państwem dyrektor, na przykład Adam Wiśniewski albo Jacek Malinowski. Prawda? Czyli sytuacja oficjalna występuje wtedy, jeżeli jeżeli nadawca i odbiorca traktują siebie jako przedstawicieli poszczególnych grup, funkcji, ról społecznych, jakie na nie nałożono. Dobra, niech będzie tak. Dobra, to teraz tak. Jednym z najbardziej typowych dla współczesnej polszczyzny, i to już jest taka tendencja rozwojowa języka, jest rozwój gwar środowiskowych. O tym należałoby chyba nakręcić oddzielny filmik, mam nadzieję, że mi się uda. Gwary środowiskowe powstają wtedy, gdy jakieś środowisko połączone, na przykład więzami, może nie krwi, ale połączone tym samym wiekiem, na przykład środowisko młodych ludzi, albo połączone tym samym miejscem pracy, albo połączone tą samą profesją, którą się wykonuje, to środowisko tworzy swój własny, oddzielny system porozumiewania się. Dzieje się to na skutek tego, że po pierwsze, członkowie takiej grupy chcą jakoś językowo wyodrębnić się spośród wszystkich innych ludzi, którzy do tej grupy nie należą. Tak na przykład młodzi ludzie, uczniowie albo studenci porozumiewają się swoim własnym językiem, dam cudzysłów tutaj własny język, dlatego, że nie chcą być albo zrozumiani przez dorosłych nauczycieli, profesorów, albo po prostu sprawia im ogromną przyjemność, że przy pomocy języka wyodrębnili się i podkreślili swoją tożsamość. Ale również takie gwary środowiskowe pojawiają się wtedy, jeżeli w danym środowisku obserwuje się istnienie różnych rzeczywistości, zjawisk, które są obce całej reszcie użytkowników języka. Czyli taką gwarą posługują się na przykład informatycy, no bo informatyk od razu będzie w stanie porozumieć się z drugim informatykiem, gdy będą rozmawiali na przykład o naprawie sprzętu komputerowego. Wystarczy kilka komunikatów, najczęściej pochodzących z języka angielskiego i wtedy już informatyk wie, czy coś tam się dzieje w BIOSie, czy nic się w BIOSie nie dzieje. A ja mam takie doświadczenia dosyć brutalne, na przykład z mechanikami samochodowymi, kiedy dzwonię do znajomego mechanika, albo nawet do nieznajomego, chyba nawet bardziej jest to dla mnie stresujące, kiedy dzwonię do nieznajomego mechanika i przedstawiam problem, jaki mam z samochodem, to mechanik się mnie pyta, a silnik 1.4 czy 1.6? A ja wtedy mówię, nie wiem, nawet nie mam pojęcia, co to znaczy. Nie mam pojęcia, co to znaczy 1.4, 1.6. Pomimo tego, że jestem użytkownikiem samochodu, to wiem tylko, że z przodu jest silnik, z tyłu jest bagażnik, ale nie jestem wtajemniczony w tą całą przestrzeń językową ludzi, którzy zajmują się naprawą samochodów. No dobrze. Kolejna kwestia, jeszcze pomyślmy sobie tak. To wszystko, o czym powiedziałem, to się tak ładnie nazywa polszczyzna użytkowa, a więc polszczyzna, która służy człowiekowi do użytku, czyli człowiek robi z niej użytek, czyli próbuje wyrazić jakieś emocje, próbuje rozwiązać jakiś problem, próbuje porozumieć się z kimś i uzyskać jakąś informację, więc to jest język używany jako narzędzie komunikowania się. Natomiast mamy jeszcze oczywiście polszczyznę, przy pomocy której tworzymy teksty literatury pięknej, czyli teksty artystyczne. I w tych tekstach artystycznych dostępne są językowi wszystkie możliwe środki językowe i stylistyczne. Dlaczego? Jak to jest możliwe? Ano dlatego, że jeżeli pomyślimy sobie, że pisarz współczesny, który chciałby sportretować, no na przykład ludzi żyjących w wielkim mieście, no to gdyby chciał wymyślić sobie na przykład grupę bohaterów, którzy żyją na marginesie społeczeństwa, no to pewnie Językowo chciałby uwiarygodnić tych bohaterów i nakazałby im posługiwać się wulgaryzmami, potocyzmami, językiem prostym, kto wie czy nie prymitywnym i kompletnie pozbawionym wartości stylistycznych. Natomiast gdyby ten sam autor chciał przedstawić inną grupę bohaterów, którzy zajmują się na przykład pracą w wielkiej korporacji, no to musiałby posłużyć się językiem, który obowiązuje w takiej korporacji, czyli językiem, który miesza ze sobą język polski i angielski i tworzy tak zwany ponglish. No, to możecie sobie sprawdzić, cóż to znaczy. Dobrze, to jest wszystko na dzisiaj. Na koniec ciekawostka. Przeczytałem w pewnej książce, w której rozmawiała ze sobą trzech językoznawców, skąd się wzięło <laughs> znane i lubiane słowo dupa. A więc ciekawostka. Słowo dupa pochodzi od staropolskiego słowa oznaczającego wydrążenie. I z tą błogą świadomością żegnam Was do następnego materiału. Trzymajcie się, do zobaczenia, usłyszenia.